Najdroższa. Niech ten list przypomni nam kiedyś dzień, w którym się pobraliśmy. Już dziś z pełnym przekonaniem możemy stwierdzić, że sporo razem przeszliśmy. Nie tylko w restauracjach i podczas wspólnego gotowania poznaliśmy różne smaki. Razem doświadczyliśmy przecież uczucia chwały oraz poczuliśmy gorzki smak porażki. Zobacz, wciąż jesteśmy razem pomimo tej trudnej próby. Dziś chwytamy się za ręce dużo mocniej niż kiedykolwiek.
Kochanie, nie mogę uwierzyć w to, że to, do czego przygotowywaliśmy się przez tyle miesięcy, za chwilę stanie się rzeczywistością. I choć doskonale wiem, co chciałabym Ci przekazać, to słowa grzęzną mi nie tylko w gardle, ale i na papierze również. Więc będzie po prostu od serca. Macieju, mężczyzno mojego życia i głowo naszej rodziny. Jestem pewna, że ten nowy rozdział, który właśnie otwieramy, będzie ekscytujący, pełen rodzinnego ciepła i radosnych wspomnień z naszych wspólnie spędzonych lat.
Zdrówko.
Rewelacja.
Pomyśl, żebyś była najszczęśliwszą żoną na świecie.
Wszystkiego dobrego.
Ja naiwny chcę wierzyć, że będziemy tak razem iść, dopóki wystarczy nam na tym świecie czasu.
Chcę, żebyś wiedziała, że obejmując Cię, za każdym razem zdaję sobie ponownie sprawę, że jestem bardzo szczęśliwy. Chcę wierzyć, że tak już będzie zawsze i że czekają nas wyłącznie radosne chwile. Z takim przekonaniem prosiłem Cię o rękę i dziś również patrzę z nadzieją w przyszłość.
Jestem wdzięczna losowi za te trudne momenty, które nam zesłał, bo dzięki nim wiem, że słowa przysięgi będą już czystą formalnością. Obiecuję, że będą przy Tobie na dobre i złe.
Przed nami zupełnie nowy etap życia, którego wcale się nie boję i jestem pewien, że dobrze wybrałem. Mam u swego boku kobietę moich marzeń. Co nas czeka? Kto to wie? Jednego jestem pewien. Pokochałem z całego serca Ciebie wraz z Twoim uroczym synkiem i nie wyobrażam sobie dziś życia bez Was. Moja ukochana, muzo moja najpiękniejsza, kocham Cię. Twój Maciej. Jesteśmy już po ślubie, zleciało, co?
No.
Nowy początek.
Daliśmy radę.
Daliśmy radę.
I oby tak przez następnych pięćdziesiąt lat.